Stawna Polski Tyś Królowo Maryjo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się na Świętej Eucharystii, aby Bogu dziękować za wszelkie dary w sposób szczególny. Dziękujemy Mu za ten dar Bożej Rodzicielki, za dar Najświętszej Maryi Panny, która nieustannie wstawia się za każdym z nas, która nieustannie uczy nas, jak kroczyć drogą Jezusa Chrystusa, która nieustannie powtarza nam: czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie, i która nieustannie wyprasza dla nas to, czego nam potrzeba. Ale z naszej strony również potrzeba też i wynagrodzenia za wszystkie niewierności, za wszystkie oddalenia, za wszystko to, co jest złe i co rani jej serce i co rani serce jej Syna. Więc niech ta Eucharystia będzie tą Eucharystią wynagradzającą za to wszystko, co złe z serc ludzkich wyrywa się. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Przynosili Jezusowi dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmuje Królestwa Bożego tak jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nich ręce i błogosławił je. Oto słowo Pańskie. Miłowani bracia, zgromadzeni na tej Eucharystii, tą pierwszą sobotę miesiąca, Eucharystii, która jest elementem wynagrodzenia Matce Najświętszej, Panu Bogu, Tego, co gdzieś tam złe w sercach ludzi. Jak słyszeliśmy w Księdze Mądrości Syracha, Pan stworzył człowieka z ziemi i znów kazał mu do niej wrócić, ale jednocześnie dał mu wszystko, cokolwiek mógł mu dać. Dał mu cały wszechświat, dał mu możliwość panowania nad tym właśnie wszechświatem, nad całym stworzeniem. Dał mu rozum, dał mu wolną wolę. I chyba to, co najważniejsze, dał mu uczucie miłości. I można by sobie zadać pytanie, co człowiek, a może najpierw co ja? Z tym wielkim darem i Bożym dobrodziejstwem zrobiłem. Co z nim robię w codzienności mojego życia? Jak wykorzystuję te wszystkie łaski, te wszystkie dary otrzymane od Pana Boga? Jak dbam o to, co mnie otacza? Czy ciągle uważam tak samo jak ten, który stworzył ten świat, o tym, że wszystko jest dobre, że świat jest dobry? Czy potrafię dobrze i rozsądnie korzystać z daru, jakim jest rozum? Czy dobrze rozumiem, czym jest rzeczywistość wolnej woli? Czy dobrze z niej korzystam? Tak na co dzień, w codzienności. Czy czegoś nie wykorzystuję, czy jednak czegoś nie próbuję komuś narzucić, w jakiś sposób wpłynąć. Bo wolna wola to miłość. Wolna wola to miłość. Nie ma wolnej woli bez miłości, nie ma miłości bez wolnej woli. Warto sobie o tym przypomnieć, warto o tym pamiętać, warto to realizować w swoim życiu, w swojej codzienności. Bóg dał też człowiekowi prawo do tego, aby Boga miłować. Tego najbardziej pragnie. Dlatego wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał przez proroków. Doskonale przemówił do nas przez swojego Syna. Co więcej, dał nam orędowniczkę w osobie Najświętszej Maryi Panny, Matki Bożego Syna.
Bo pragnie, abyśmy my, otrzymując te wielkie dary od Niego, jednocześnie wyrażali swoje poczucie zjednoczenia i miłości, wolności. Do niczego nas nie chce zmuszać, niczego nam nie chce narzucać. On zawsze cierpliwie czeka i zawsze jest gotowy do tego, aby wyciągnąć swoje ramiona ku tym, którzy zrozumieli swój błąd. I niczym miłosierny ojciec przygarnia każdego marnotrawnego syna i córkę. Ale my jako naród chrześcijański, jako Polacy, z czego myślę, że jesteśmy dumni, czy dobrze naprawdę korzystamy z tych wielkich darów, które Bóg nam dał? Czy te słowa z Księgi Mądrości Syracha naprawdę mają zastosowanie w codzienności? Wolność, o której dzisiaj się dosyć często mówi, nie jest na pewno wolnością, o której marzył Bóg. I marzy. Miłość, o której również się dzisiaj dużo mówi, na pewno nie jest tą samą miłością i można by było powtarzać za świętym Franciszkiem z XIII wieku, który chodził po ulicach Asyża i wołał: dlaczego miłość nie jest kochana? Dzisiaj również, czy po ulicach Warszawy, czy Gdańska, Krakowa, Poznania, całego naszego narodu można by było chodzić i wołać: dlaczego miłość nie jest kochana? Dlaczego tak wielu jest tych, którzy stają naprzeciwko Jezusa Chrystusa i niejednokrotnie plują Mu w twarz, obrażając Go w taki czy inny sposób? Dlaczego jest ciągle tak niewielu tych, którzy stają w Jego obronie? I nie chodzi tutaj o jakieś walki, ale po prostu, którzy by pokazywali tym swoim codziennym, prostym życiem, że Bóg to nie jest dodatek do życia, ale to sens i wartość mojego życia. Bo bez Boga życie jest nic nie warte. Można by się było starać i zabiegać o wiele różnych rzeczy, ale to wszystko na nic. To wszystko proch i piach, tak jak słyszeliśmy w początkowych wersach dzisiejszej liturgii słowa.
Pan stworzył człowieka z ziemi i znów kazał mu do niej wrócić. Ale tylko wtedy, kiedy właśnie chcemy żyć bez Boga, bez Jego miłości, bez Jego obecności w naszym codziennym życiu. Hasło, które znowu powraca jak bumerang, że wiara i Bóg to twoja prywatna sprawa, nie jest prawdą. Bo Bóg to moje życie, to moja codzienność. Dlatego Jezus w Ewangelii mówi jakże piękne słowa do każdego z nas, choć patrząc na was, trudno doszukiwać się dzieciństwa, bo przecież każdy z tych obecnych ma już swoje lata, ma już przebyte doświadczenia różnego rodzaju. Każdy z nas, jak tu jest, inne, różnorodne. I te dobre, i te złe, i te upadki, i wzloty, i ciągłe podnoszenie się z tej ziemi po to, aby z podniesioną głową iść dalej do przodu, a w ręce trzymając różaniec. A Jezus mówi do swoich uczniów i do każdego z nas: Królestwo Boże jest dla tych, którzy są jak dzieci. Kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. To jedno z ważniejszych słów na dzisiejszy dzień. Czy ja naprawdę czuję się dzieckiem Bożym? Czy jestem gotowy słuchać tego głosu Ojca, który niejednokrotnie może im pogrozi palcem, może gdzieś tam we wnętrzu mojego sumienia powie mi: nie rób tego czy tamtego, nie idź w tą czy w tamtą stronę. Daj się poprowadzić. A ja niekoniecznie chcę go posłuchać. Niekoniecznie chcę z nim iść, bo przecież wiem lepiej. Czy jestem tym dzieckiem, o którym dzisiaj mówi Jezus Chrystus w Ewangelii? Czy jestem tym, który chętnie przychodzi do Niego, jak do Ojca, z którym można porozmawiać?
Czy ta moja relacja z Bogiem, Ojcem, jest relacją miłości, zaufania, oddania, pokładania nadziei. I to, co chyba najważniejsze tej dzisiejszej Ewangelii, to to, że Jezus, przyjmując każde dziecko, i to umiłowane, i to niesforne, otwiera dla niego swoje ręce i kładzie je na nie po to, aby je błogosławić i znów obdarzać wszelkimi potrzebnymi łaskami. Więc ważne jest to, abyśmy w tej naszej codzienności życia umieli naprawdę stać się jak dzieci. Nie tylko po to, aby być Bogu wiernym, nie tylko po to, aby Boga miłować, aby do Boga wyciągać ręce, ale przede wszystkim po to, aby Bóg mógł mi błogosławić w codzienności mojego życia. Abym mógł od Niego otrzymywać te łaski, których potrzebuję. Abym mógł Mu znowu być wdzięczny za te wielkie dary, które mi daje. I nie tylko pierwsza sobota, ale każdy dzień niech będzie dniem wynagradzania Panu Bogu za wszelkie dobro, które od Niego jest. Każdy dzień mojego życia, każdy moment, w którym mogę otworzyć oczy i żyć w tym świecie, jest dla mnie szansą, którą Bóg mi daje. Po to, aby być lepszym, doskonalszym, aby znowu ruszyć tą drogę i nieść światu nadzieję, że dziś będzie lepiej. Jeśli w pełni otworzymy się na to, o czym mówi mądrość Syracha. Jeśli dobrze będę korzystał z tych wielkich darów, których Bóg mi dał. Daru rozumu, daru serca, daru wolnej woli. Niech ten czas, który Bóg mi daje, będzie czasem przeze mnie dobrze wykorzystanym. Życzę moi bracia, abyście w codzienności swojego życia jak najwięcej mieli takich sytuacji, kiedy będziecie stawać się jak dzieci. Nie jako mężczyźni, nie jako wojownicy czy rycerze, ale jako dzieci. Bo siła jest w błogosławieństwie Bożym, nie w niczym innym. I tego błogosławieństwa na co dzień każdemu z was i sobie życzę. Amen. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Bądźże pozdrowiona, hostyo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu.
Zrobimy wystawienie Najświętszego Sakramentu, adoracja nastominutowa, a potem ruszymy z różańcem w dłoni naszą drogę wynagradzającą Najświętszej Maryi Panny wszystkie zniewagi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Trwając przed Najświętszym Sakramentem, prośmy miłosiernego Boga o potrzebne łaski. Prośmy w ciszy o to, aby przemówił do naszych serc, aby chciał nam wyjaśnić to, co może jeszcze nie odkryte, aby przyjął tą naszą ciszę, abyśmy umieli wsłuchać się w to, co chce nam dzisiaj powiedzieć.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.